Cześć! Coraz częściej kupujemy sprzęt z Chin, coraz mniej mamy obaw o to, jak będzie ten sprzęt wyglądał oraz jak działa podczas takiego typowego użytkowania. Moimi największymi obawami w przypadku właśnie smartfonów z państwa środka zawsze była przede wszystkim jakość wykonania. W przypadku tych najtańszych propozycji zawsze był to plastik, który często niestety odstawał jakością od normy. No a do tego parametry techniczne na papierze świetne okazywały się w rzeczywistości, no powiedzmy sobie szczerze, przeciętne. Ich działanie pozostawiało wiele do życzenia. Czy tak jest w przypadku Meizu M dwa Note? Sprawdziłam to. Zacznijmy może od samego przedstawienia tego, jak ten produkt się prezentuje. No jak widzicie, mamy tutaj błyszczącą plastikową obudowę, która gdzieniegdzie poskrzypuje podczas takiego, gdzieś tam na przykład jak chcemy złapać przy krawędzi, to mamy takie delikatne skrzypienie. Podczas użytkowania to w ogóle nie przeszkadza. Jedyna rzecz, co mi tutaj nie pasuje, to to, że ta obudowa zbiera odciski palców, które dokładnie widać, na przykład jej odbija w sobie wszystko, co znajduje się dookoła nas. Jakość wykonania jest w porządku, ale tak jak wspomniałam, gdzieniegdzie poskrzypuje, wyginaniom się nie poddaje, jest ona sztywna dosyć. Jeśli chodzi o to, co znajdziemy na krawędziach tego produktu, to zacznijmy od krawędzi prawej i tutaj mamy od razu szufladkę. Do zestawu dostajemy taką fajną igiełkę spersonalizowaną Flyme. Flyme to jest nakładka na system Android, którą znajdziemy właśnie w produktach Meizu. No a tutaj mamy slot hybrydowy niestety. To oznacza, że w jednym momencie możemy korzystać z jednej karty nano SIM i karty microSD. Co ważne, obsługuje kartę o pojemności maksymalnie trzydzieści dwa gigabajtów i nie umożliwia przenoszenia aplikacji gier na kartę pamięci. Można jedynie przenosić dane tych aplikacji, ale nie są to pełne aplikacje gry. Lub możemy korzystać z dwóch kart nano SIM, ale nie możemy jednocześnie mieć dwóch kart SIM i karty microSD. Nie każdemu to rozwiązanie się spodoba. Niestety. A i wspomnę jeszcze, że to nie jest dual SIM aktywny, co też dla wielu może się okazać takim niezbyt fajnym gwoździem do trumny dla tego produktu. Jeśli chodzi o dolną krawędź, mamy tutaj głośnik mono, którego jakość jest, no powiedzmy sobie szczerze, przeciętna. A to i tak jest słabe określenie, bo wielu z Was stwierdzi, że po prostu jest e, słaba. Jego głośność pozostawia wiele do życzenia i jakość na najgłośniejszym ustawieniu no niestety nie jest najlepsza. Dodatkowo zdarza mu się trzeszczeć i harczeć. W sumie czego moglibyśmy oczekiwać po tak tanim produkcie, prawda? Jeszcze wspomnę tylko, że trzymając telefon w pozycji poziomej, zdarza się, że ten głośnik po prostu zatykamy palcem i automatycznie Wydobywający się z niego dźwięk jest zakłócany. Obok mamy port micro U S B. No a na lewej krawędzi mamy przyciski do regulacji głośności i włącznik. Jak słyszycie, one są dość, dość głośne. Można się do tego przyzwyczaić, aczkolwiek trzeba pamiętać, że one ledwo wystają z obudowy, przez co na początku są słabo wyczuwalne pod palcami, później już to praktycznie nie ma żadnego znaczenia. I w sumie rzadko z nich korzystamy. A skoro już o przyciskach regulacji głośności mowa, spójrzmy jeszcze na jedną rzecz. Chcąc zmienić głośność, zmieniamy głośność multimediów tylko i wyłącznie. To nie jest zmiana głośności systemu i dźwięków systemowych. Przechodząc do dźwięku, dopiero tutaj za pomocą tych przycisków zwiększymy lub zmniejszymy dźwięk. Jeżeli zrobimy to tutaj, widzicie, że dźwięk systemowy się nie zmienił. Trochę dziwne i nieintuicyjne dla wszystkich użytkowników Androida, którzy wcześniej korzystali właśnie z czystego Androida lub z innych nakładek, bo zawsze te przyciski re- regulowały głośność dźwięku, a nie multimediów. Idąc dalej, u góry mamy trzy i pół milimetrowy jack audio. Jeśli chodzi o tylną pokrywę, jest ona niedemontowalna, a co za tym idzie, nie mamy dostępu do akumulatora, nie możemy go sami wymienić. Na tylnym panelu mamy jeszcze obiektyw aparatu trzynaście megapikseli, który robi naprawdę niezłe zdjęcia jak na tą półkę cenową. Oczywiście przykładowe zdjęcia znajdziecie w oryginalnej rozdzielczości w recenzji tekstowej na tabletowo. No i mamy dwutonową diodę doświetlającą. Ona również prezentuje świetny poziom, co będziecie mogli zobaczyć na przykładowych zdjęciach, bo naprawdę trzeba przyznać, że te zdjęcia wychodzą niezłe, biorąc pod uwagę, że na przykład robimy zdjęcie w pełnej ciemności. A, i <laughs> akurat chyba je usunęłam. No dobra, więc musicie wybaczyć i zobaczycie w recenzji na tabletowo. Przedni panel, jak widzicie, uwielbia zbierać odciski palców. Niestety, jak każdy telefon. No a nad ekranem mamy e, przede wszystkim diodę powiadamiającą, czujnik natężenia światła i głośnik. Natomiast pod ekranem mamy jeden przycisk fizyczny. I nie jest to czytnik linii papilarnych, nie spodziewajcie się go w tak tanim urządzeniu. E, co ciekawe i czego tutaj nie widać i brakuje, teoretycznie na pierwszy rzut oka, przycisków systemowych. No bo ich nie ma. Ha! Meizu sprytnie to rozwiązało. I tak ten przycisk fizyczny ma dwie funkcje. Jego kliknięcie powoduje przejście do, do ekranu domowego, natomiast jego Jego dotknięcie delikatne to jest wstecz. No i automatycznie rozwiązuje nam się tutaj zagadka tego, gdzie są przyciski systemowe. A jeszcze mamy dodatkowo wysuwanie paska z dołu ekranu, który otwiera nam listę otwartych aplikacji. Czy to nie jest intuicyjne? No jest. <laughs> Muszę Wam powiedzieć, że później przesiadając się z tego właśnie telefonu na Xiaomi Redmi dwa Note, miałam dość duży problem na początku, bo szukałam tego przycisku z, z, z przycisku Home pod ekranem w, w Xiaomi, którego tam nie ma. Tak, nie ma. Więc to było dość ciekawe. Jeśli chodzi o sam telefon Meizu M dwa Note, ja go dostałam z Chin, więc tutaj muszę Wam powiedzieć od razu, co następuje. A następuje to, że recenzja jest nagrywana na wersji oprogramowania Flyme O S cztery pięć trzy A. Jest to wersja chińska oczywiście z polskim językiem, aczkolwiek ten polski tutaj kuleje strasznie. Mamy nie do końca spolszczony system, a czasami mamy błędy w systemie, jeśli chodzi właśnie o te przetłumaczenia. W każdym razie dwudziestego dziewiątego września, jeśli dobrze pamiętam, pojawiła się nowa wersja tego oprogramowania Flyme O S cztery pięć cztery w wersji chińskiej A i w wersji I międzynarodowej, która podobno nie zawiera tych wszystkich chińskich zbędnych aplikacji, których tutaj jest od groma. Próbowałam zaktualizować telefon, wierzcie mi na słowo, próbowałam. Straciłam na to sporo czasu, sporo nerwów i poległam w bardzo nierównej walce. Nie ma tutaj oprogramowania aktualizacji przez O T A, musiałam to robić ręcznie, nie udało się. Wierzcie mi na słowo, próbowałam, poświęciłam naprawdę sporo czasu na to, więc musicie mi wybaczyć. Mamy tutaj wersję cztery pięć trzy A. Jak wspomniałam, to jest telefon sprowadzony bezpośrednio z Chin. Nie mam w tym momencie wiedzy na temat tego, pod jaką wersją oprogramowania działa Meizu M dwa Note z polskiej dystrybucji. Staram się tego aktualnie dowiedzieć. Jeżeli się dowiem, będzie w recenzji tekstowej na tabletowo. No i jak wspomniałam, mamy tutaj trochę e, dziwne tłumaczenie języka polskiego, e, aczkolwiek to aż tak bardzo nie rzuca się w oczy. E, najbardziej w pierwszym momencie e, rzuciło mi się to, że te ustawienia wyświetlacza są nazwane wiadomości S M S. Dziwne, prawda? No, dzi- to dość dziwne, <laughs> bo tak naprawdę tutaj z wiadomościami S M S nie mamy nic wspólnego. Tak totalnie nic wspólnego. Ale zacznijmy może od początku. Możemy przejść do ekranu domowego na kilka sposobów. Możemy przycisk Home przycisnąć i e, przesunąć palcem po ekranie blokady. Możemy włącznik nacisnąć i przesunąć po, e- po ekranie blokady, a możemy również użyć gestów. Dwukrotne kliknięcie powoduje, że przenosi nas do ekranu blokady.
Natomiast wygaszenie ekranu możemy albo zrobić za pomocą włącznika, albo za pomocą dłuższego przy-, przyciśnięcia przycisku Home. Ale jak <laughs> widzę, mam to w tym momencie wyłączone. To jest dość ciekawe, musicie mi wybaczyć. Resetowałam ustawienia fabryczne i sobie tutaj nie poustawiałam niektórych rzeczy, ale musicie mi uwierzyć na, na słowo, to działa. O, jak widzicie w tym momencie. Co, co ważne i tutaj na początku warto wspomnieć, początkowo bardzo trudno jest się odnaleźć w tych wszystkich ustawieniach we Flyme O S. Są one trochę inaczej pogrupowane niż w normalnym Androidzie czystym, przez co trochę czasu zajmuje odnalezienie się w nich. Ale zacznijmy może od belki systemowej. Wysuwamy ją z góry. Na początek mamy pięć najważniejszych ikon dotyczących najważniejszych ustawień telefonu. Możemy wysunąć je dalej. Najbardziej ciekawie prezentuje się Smart Touch. To jest przycisk taki pływający, którego lokalizację możemy sobie dowolnie zmieniać i odpowiada za kilka funkcji. Możemy go tapnąć, on nas przenosi wtedy do tego ekranu głównego. Możemy zdjąć belkę systemową z góry, możemy przejść do otwartych aplikacji, w tym momencie ich nie mam, więc otworzę Wam kilka aplikacji i wtedy o, możemy się, możemy się pomiędzy nimi przełączać. Bardzo fajna sprawa, jeżeli ktoś lubi z takich bajerów korzystać, to na pewno będzie zadowolony. Możemy zmienić ustawienia tego przycisku. Żeby to zrobić, przechodzimy do właśnie ustawień Smart Touch. No i mamy, możemy przepisać różne funkcje do dotknięcia, dotknięcia podwójnego, wstrzymania, przesunięcia w górę, w dół, w lewo lub w prawo. Bardzo fajna opcja, przydatna, zwłaszcza że mamy tutaj do czynienia z jakby nie było pięcio i pół calowym ekranem, czyli jest on dość duży. Jeśli chodzi o ustawienia, mamy tutaj oczywiście konto Flyme, całe mnóstwo kont możemy sobie pododawać. Tu raczej nie ma nic ciekawego. Przechodzimy do dźwięku. W dźwięku mamy tryb nie przeszkadzać. Możemy go włączyć ręcznie lub ustawić harmonogram, żeby się włączał o konkretnej godzinie. Oczywiście możemy ustawić kontakty, które nam się tutaj będą mogły dobijać niezależnie od włączonego trybu nie przeszkadzać. Z rzeczy tutaj takich bardziej interesujących raczej nic ciekawego tutaj nie ma. Możemy ustawić, czy chcemy mieć dźwięki klawiatury włączone, migawkę aparatu, Właściwie ten dźwięk migawki, dźwięk blokady ekranu, dźwięki dotykania, dźwięki systemowe. E, czyli dosłownie możemy sobie tutaj spersonalizować telefon jak tylko chcemy. W, w wiadomościach S M S, <laughs> czyli w wyświetlaczu, będzie mnie to zawsze śmieszyło chyba, mamy możliwość zmiany jasności, ustawienia jej automatycznej. Możemy zmienić czas uśpienia, rozmiar czcionki spośród pięciu dostępnych. Ja używam normalnej, mamy jeszcze małą, średnią, dużą i bardzo dużą. No i to, co wielu użytkownikom się na pewno spodoba, to jest możliwość zmiany temperatury kolorów. Jeśli chodzi o inne ustawienia, mamy tutaj baterię. No i właśnie, bateria ma pojemność trzy tysiące sto miliamperogodzin, przy czym musi sobie poradzić przy, z wyświetlaczem Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. To z kolei oznacza, że ma dużo większe pole do popisu niż wyświetlacze H D w właśnie smartfonach pięciu i pół calowych. Bo trzeba przypomnieć, że właśnie trzy tysiące sto to jest tak mniej więcej właśnie standardowa pojemność akumulatora w produktach pięciu i pół calowych, ale z ekranem H D. Tutaj mamy Full H D, ale co ważne, mamy tutaj matrycę I G Z O od Sharpa. To oznacza, że jest energooszczędna. To faktycznie przekłada się na czas pracy tego produktu, który w zależności od ustawienia konkretnego trybu pracuje od trzech i pół godziny do nawet czterech czterdzieści. trzy i pół, cztery godziny to są takie standardowe, to jest taki standardowy czas, który udało mi się uzyskać na trybie wydajności, który tutaj widzicie. Natomiast na trybie zrównoważno-, zrównoważonym udało mi się uzyskać maksymalnie cztery godziny czterdzieści minut. To jest bardzo dobry czas. Co ważne, w tym trybie zrównoważonym jakoś nie czuć strasznie ograniczenia wydajności. Jeżeli nie gramy i używamy telefonu do połączeń, przeglądania internetu i es em esów, możemy bez żadnego problemu korzystać z trybu zrówno-, zrównoważonego i automatycznie wtedy telefon nam dłużej będzie pracował na ekranie. Z rzeczy bardzo ciekawych, to jest chyba jedna z priorytetowych funkcji Flyme O S i najbardziej lubiana przez użytkowników, to jest możliwość zarządzania powiadomieniami, zarządzania uprawnieniami, o których za chwilę powiem, bo to musimy wtedy przejść do aplikacji. Natomiast możemy ustawić hasło ekranu, standard oczywiście, i wtedy automatycznie możemy włączyć lub wyłączyć, ustawimy najprostsze hasło z możliwych, możemy włączyć lub wyłączyć tryb gościa. Bardzo fajna opcja, możemy mu pozwolić na połączenie i, i lub na instalację aplikacji. Dobrze, że taka opcja jest.
Czasami telefon nam trafia w niepowołane ręce. Mamy blokowanie aplikacji. To też jest bardzo fajna opcja, o której chyba niewielu użytkowników Flyme O S w ogóle wie. Ale już Wam mówię, o co chodzi. Wpisujemy sobie jakiś kod. Niech będzie to jeden, dwa, trzy, cztery. Musi mieć od jed-, od czterech do sześciu cyfr. No i na przykład możemy zablokować dostęp do, a niech będzie do aparatu, bo na przykład nie chcemy, żeby ktoś niepowołany robił zdjęcia naszym telefonem. No i co wtedy? Klikamy ikonkę aparatu i się okazuje, że nie możemy w niej w nią wejść bez wpisania wspomnianego wcześniej kodu. Bardzo fajna opcja. Możemy oczywiście zablokować aplikacje wszystkie lub wybrane, te, które uważamy, że potrzebujemy faktycznie mieć tylko dla siebie i nie chcemy, żeby ktokolwiek inny mógł mieć do nich dostęp. Bardzo fajna opcja. Jeśli chodzi o wspomniane uprawnienia aplikacji, no to przejdźmy do Facebooka, bo tutaj chyba Facebook ma największe pole do popisu, jeśli chodzi o uprawnienia. Jak widzimy, mamy ich tutaj całą listę, no ale zarządzanie uprawnieniami to jest właśnie ta funkcja, która mi się podoba we Flyme O S chyba najbardziej. No i tak, możemy zdecydować, czy aplikacja ma się auto uruchamiać, czy ma wyświetlać się powiadomienia. Jak widzicie, mam to powyłączane. E, możemy włączyć dane komórkowe, e, zezwolić telefonowi e, na używanie mikrofonu, użycie aparatu, odczytywanie rejestru S M S, M M S, kontaktów. No jest tego sporo. Tak samo w Messengerze i innych tego typu aplikacjach, które służą do komunikacji z innymi. No i gdzieś mi się zgubił Messenger, jest. Zarządzanie uprawnieniami. No i tutaj mamy znowu całą listę uprawnień, które możemy albo zezwolić, albo zablokować. Bardzo fajna opcja dla wszystkich, którzy lubią mieć rękę na pulsie. Ustawienia dostępu. Tu mamy tak naprawdę tych funkcji najwięcej. Mamy budzenie gestem, o którym Wam już mówiłam. Mamy całą listę gestów obsługiwanych przez ten telefon. Możemy sobie tutaj również przypisać funkcje, jakie chcemy, żeby spełniały odpowiednie litery narysowane na zablokowanym ekranie. To też jest bardzo przyjemna opcja. Przesunięcie w prawo na ekranie blokady może nam uruchamiać jakąś wybraną aplikację. U mnie jest to aparat. Szybki dostęp do aparatu jest dość ważny dla mnie i myślę, że nie tylko dla mnie. Przytrzymaj przycisk ekranu głównego, czyli właśnie to jest ten przycisk fizyczny. Możemy aktywować głos inteligentny, który w języku polskim nie działa, lub wyłączyć ekran. Możemy pokazać aktualną szybkość sieci na pasku u góry. Mamy asystent jazdy, który nam przełącza telefon w tryb samochodowy po podłączeniu do określonego urządzenia Bluetooth. Mamy harmonogram włączania i wyłączania.
No i to tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o ustawienia. Mamy tutaj jeszcze całe mnóstwo opcji programistycznych, które przydadzą się osobom, które są bardziej zaawansowane. Te mniej nawet nie będą wchodzić właśnie w te ustawienia. No i całość działa pod kontrolą Androida w wersji pięć jeden z nakładką Flyme O S. Jeśli chodzi o pamięć, ja mam wersję z szesnaście giga pamięci wewnętrznej, no i do dyspozycji mamy czternaście pięćdziesiąt sześć giga. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o sam system. Jeśli chodzi o wyświetlacz, wspominałem już, że jest energooszczędny, bo faktycznie taki jest, bo inaczej nie udałoby się uzyskać tych czterech i ponad czterech godzin na włączonym ekranie. Mamy tutaj przekątną pięć i pół cala, rozdzielczość Full H D i niedziałający internet. Halo, czemu nie działasz? No jak zawsze musiał nam się trafić jakiś psikus. Nie mam zielonego pojęcia, czemu w tym momencie nie chce działać internet, skoro jeszcze przed chwilą wszystko działało tak jak należy. O, dobra, działa z powrotem. Wyświetlacz pięć i pół cala, rozdzielczość Full H D. Wspominałam wielokrotnie, że H D na pięciu i pół calach wystarcza. No, a przy pięciu i pół calach i H-, i Full H D, no to ta rozdzielczość już, już jest naprawdę bardzo dobra. Czcionki są naprawdę ostre i przeglądanie sieci, P D F-ów i innego rodzaju treści jest bardzo komfortowe. I tutaj trudno mieć jakiekolwiek zastrzeżenia. Co ważne, bardzo, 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 ale to mega istotne, mamy bardzo wysoką jasność, która naprawdę umożliwia nam korzystanie nawet w ostrym słońcu na zewnątrz. Mamy też bardzo niską jasność minimalną, co oznacza, że podczas korzystania z telefonu nocą nie męczy naszych oczu. I to jest naprawdę bardzo fajna opcja. No i co? <laughs> Powiedziałam Wam sporo na temat oprogramowania. Tak naprawdę, jeśli ktoś ściągał telefon z Chin, lepiej będzie, jeżeli będzie korzystał z telefonu z językiem angielskim, bo sporo tutaj jest błędów w tłumaczeniu. Ale oczywiście język polski też może sobie ustawić i nie będzie tutaj miał większych problemów z odnalezieniem się w systemie, ale przy języku angielskim tych błędów po prostu jest mniej. Nie ma oczywiście N F C, o czym też warto pamiętać, mając do czynienia z telefonem za sto sześćdziesiąt dolarów, trudno oczekiwać, żeby ta funkcja była. No i mamy tutaj kilka pomniejszych błędów w przypadku na przykład tego modelu z chińskiej dystrybucji. W sklepie Google Play udało mi się bez żadnego problemu połączyć moją, moje konto, zsynchronizować kontakty, zsynchronizować kalendarz, wydarzenia i tak dalej.
Ale jedyna rzecz, której mi się nie udało zrobić, to jest pobieranie aplikacji, czyli tak naprawdę najważniejsze rzeczy. Ale zaznaczam, to jest mowa o chińskiej wersji tego telefonu i ograniczenia zapewne lokalizacyjne powodują, że nie mogę pobierać aplikacji, aczkolwiek to oczywiście można obejść, aplikacje można instalować z plików A P K. Jak widzicie, trochę mi się tych plików tutaj nazbierało, więc bez żadnych problemów zainstalowałam. Chociaż nie, no okej, z problemami, bo na przykład niektóre wersje aplikacji typu Google Drive nie chcą działać. Tak samo trochę kombinowałam, żeby się udało uruchomić Dead Trigger albo Mortal Kombat, który gdzieś mi zniknął. <laughs> Jeszcze wczoraj tu był, to też jest ciekawe. No dobra, to pokażę Wam w takim razie, jak działa ta jedna konkretna gra. A jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Meizu M dwa Note, postaram się na nie szybko odpowiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie, Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.
I'll take that. Die. Feel the pain. Damn it, I smell trouble. Stay down. What do we have here? Hell yeah! Might come in handy. Lock and load.